Witajcie na kanale megadyskont.pl. Dzisiaj Mega Bloks. Tym razem mamy wielki wóz strażacki. Oto i nasza super ciężarówka. Wygląda na zadowoloną. Zobaczmy teraz, co jest w środku. W środku mamy żółty samochodzik. Ten samochodzik to też są klocki. U góry też mamy masę klocków. Druga strona ciężarówki również się otwiera. Uwaga, czy uda się nam? Wow! Ciężarówka w zaskakujący sposób zmieniła się nam w tor szybkiej jazdy dla naszego małego samochodziku. Mamy też oczywiście klocki, więc jeżeli lubicie klocki Mega Bloks, to ciężarówka stanie się fantastycznym dodatkiem.
Po zamknięciu całość również może stanowić super zabawkę. Samochodzik możemy umieścić u góry. Utrudnimy mu tutaj wydostanie się. Jest gotowy. Może ruszać w trasę na tor następnych wyścigów. Klocki Mega Bloks to duże klocki dla maluchów, ale ile z nimi zabawy, to wiedzą tylko oni. Jeżeli chcecie zobaczyć inne zestawy, koniecznie zajrzyjcie na nasz kanał megadyskont.pl.